Witaj. Witaj w cudowną, słoneczną, letnią pogodę. No przynajmniej u mnie jest bardzo, bardzo ciepło. Cały tydzień jest bardzo ciepło, a dzisiaj 30 stopni. Chociaż są troszeczkę chmurki, no to tak się nie czuję. A gdzie ja jestem? W parku. 10 kilometrów od mojego miasta. Plan był taki, że mieliśmy jechać w inne miejsce. Do tak zwanej Białej Lokomotywy, bo tam są przecudowne, smaczne kawy. Ale jakieś są objazdy, a ja z całą moją rodzinką, więc wnusia by się prażyła w samochodzie, więc nie chcieliśmy, żeby tak długo jechała. Więc jesteśmy bliżej. A co za różnica, gdzie my wypijemy kawę. Więc ja jestem na lodach, na mrożonej kawce i cudownie jest między drzewami posiedzieć. Jest nas tu większa grupka, no ale oczywiście tylko ja się pokazuję. Uśmiecham się do Was jak zawsze. Zachęcam Was jak zawsze do wyjścia z domu. No bo to jest piękne. Ja zawsze jestem na tak. Kto rzuci hasło, gdziekolwiek idziemy czy jedziemy, to jak ja to mówię, ja jestem już zawsze pierwsza. Mnie nie trzeba na to namawiać. No i dlatego uśmiecham się, bo to jest to, co człowiekowi potrzeba. No co potrzeba? Słońca, który ma witaminkę D, która później wpływa na to, że się uśmiechamy, że jesteśmy szczęśliwi, że nas rozbudza tam wewnątrz. Przyroda, właśnie tutaj są drzewa, więc teraz tak energetycznie się naładuję od tych drzew. A co jeszcze słychać? No właśnie w poniedziałek, nie, źle mówię, wtorek, miałam się z kimś spotkać. No ale właśnie źle zrozumiałam. I to było spotkanie online. Spotkałam się z Renatą Dutkiewicz. Nie wiem, kto z Was ją zna. Ktoś, kto się interesuje takimi niekonwencjonalnymi rzeczami, no to wie. Ona występuje często u Michela w wywiadach VTV. Więc miałam okazję ją poznać. Widziałyśmy się tylko przez 15 minut, ale wiecie, to już energetycznie człowiek się wymienia. Zdobywa jakieś takie fluidy, że od razu ktoś z nami rezonuje albo nie. Więc miałam okazję zrobić sobie sesję z nią. I wiecie co, byłam mile zaskoczona. No bo wiecie, ktoś, kto mnie nie zna, nigdy mnie praktycznie nie widział, nic o mnie nie wie, mówi mi rzeczy takie, co ja sama wiem o sobie. I to były bardzo miłe rzeczy.
Powiedziała mi właśnie, jaką jestem duszą, że jestem bardzo wrażliwą, że ja widzę o wiele więcej rzeczy niż inni ludzie, że ja jestem taka właśnie, wyłapuję wszystko z otoczenia, że kiedyś widzi mnie, że byłam w takiej długiej sukni, jakaś tam epoka, już nie pamiętam, bo to wiecie, wszystkiego się nie zapamięta, a ja mówię właśnie, że ja kocham długie suknie, że ja mam takie ciągoty do zamków, pałaców, długich sukien. No i ona właśnie mówi, widzę cię tam, ale jesteś tak fajną osobowością, że nie zadzierasz nosa, nie chodzisz z nosem do góry. Takie, wiecie, same dobre rzeczy o mnie powiedziała. To jest cudowne. I jeszcze mi powiedziała, że moja dusza to jest taka dziewczęca, że jestem ciągle taką dziewczynką, że ja jestem jak dziewczyneczka, że ja mam już to wpisane, programowane, że ja cały czas jestem i ja taka będę. I wiecie co, naprawdę, ja jej to potwierdziłam, że uwierz, <laughs> to co mówisz, ja potwierdzam, bo ja nie czuję się starszą panią, mimo że już jestem. Ja cały czas się czuję jak taka dziewczynka. Naprawdę, dziewczynka, która biega po ogrodach, która kocha kwiatki, przyrody. I ona mi to samo powiedziała. I to było takie mega. No i powiedziała mi jeszcze różne rzeczy, no ale wiecie, to nie będę mówić. Oczywiście, bo to nie o to chodzi, żeby wszystko mówić, ale chciałam powiedzieć, że same fajne rzeczy. No oczywiście powiedziała, że mam podczepy dwóch osób i że to są kobiety. No oczywiście posprzątała mi to i ja czuję się tak lekko od tamtego poniedziałku. Zresztą wiecie, ja zawsze się czuję tak lekko, nie? Tańce, muzyka, przyroda, w ogóle ja jestem taka romantyczka, ona też to stwierdziła. Ale tak mi lekko cały czas, tak aż czuję tą lekkość, nie? I to jest takie fajne. I ona mówi, żeby się patrzeć, obserwować, co się będzie wydarzało. No to będę patrzeć i obserwować. No to kochani, z takiej ciekawostki, żeby was nie nudzić różnymi rzeczami. No tak właściwie to nie mam tematu <laughs> dla was. No to tak powiedziałam jako ciekawostkę. A jeżeli by ktoś chciał na taką terapię, to można obejrzeć, tak mówię, u Michela VTV Renata Dutkiewicz i można się skonsultować zdalnie albo osobiście. No ja się skusiłam, no wiecie, ja jestem z takimi osobami, że ja wierzę w różne rzeczy, energię, w to, że różne rzeczy się zadziewają, że nasze myśli mają wpływ na nasze życie itd., itd. No ktoś, kto nie miał nigdy z tym do czynienia, no to dla kogoś to może być trochę takie, wiecie, dziwne, albo ktoś może być takim niedowiarkiem. No ja akurat nie mam z tym problemów. A tak jak mówię, jeżeli ktoś ci mówi rzeczy, a ty wiesz, że tak jest, a ta osoba cię nie zna, to tym bardziej taka osoba staje się dla ciebie wiarygodna, tak? No bo jeżeli ktoś ciebie zna i mówi coś o tobie, no to wiadomo, bo cię zna, masz podejrzenie, tak, ona mnie zna, to tam, ale jeżeli mnie ktoś nie zna i mówi mi takie rzeczy, no to ja uwierzyłam, tym bardziej, że ja znam siebie, znam swoje myśli, upodobania i ona jeszcze powiedziała, że jest bardzo wrażliwą, aż bardzo, bardzo wrażliwą osobowością, że takim osobom jest trudniej żyć. Ja przyznaję, że trudniej jest takim wrażliwym, że ja doceniam takie właśnie piękna, no doceniam, ja uwielbiam rzeczy piękne, ale to nie musi być, wiecie, drogie, coś jak to się mówi, piękne brylanty czy coś, tylko po prostu pięknie podana kawa, czy lody, czy wystrój, czy piękne drzewo, czy kwiat, cokolwiek. Bo ja widzę takie piękno i wtedy ja patrzę na to, jak bym była w zaczarowanej krainie. No po prostu uwielbiam to. A przyroda ma szczególnie takie, wiecie, rzeczy, magnetyzm w sobie, że chociaż nie chcesz, to spojrzysz. To ma jakieś liście, to ma jakąś korę, to jakieś drzewa się łączą ze sobą jakby w pary, czy tak jakby były rodziną, nie? Także to wszystko ma moc. No dziś jak sobie tu posiedzę, tak zrelaksuję się, bo wiadomo, jak człowiek siedzi, to się relaksuje, nie myśli o niczym, nie biegnie donikąd, po prostu se siedzi. I jak mu jest tak fajnie, no to przyniesie to potem do domu. A jak się przyniesie do domu, to się będzie cudownie spało po takim dniu. No to tyle, kochani. Buziaczki.